W pierwszym odcinku na naszym kanale. Ja jestem Jacob, ze mną jest Xavis.
Hej.
Będziemy nagrywać, znaczy nagrywamy w sumie Rocket League'a. I będziemy nagrywać różne gry, tak, info.
Nie wiem, czy wiecie, ale ta gra na PC powstała w 2015 roku.
Tak, będą też, jak już Xavi zaczął, ciekawostki, jedna, najprawdopodobniej jedna na film. <laughs>
Nie ma tak dobrze. No może jest ogromna szansa, że będą inne gry, może nawet i przygodówki.
No. Tak, tak.
Chętnie bym na to liczył. Jest parę opcji.
Tak, tak.
Możliwe, że będziemy grać oddzielnie.
Tak, też.
No, ale raczej na ten sam kanał.
Mhm, dokładnie. Będzie też prawdopodobnie mała ekipka w Minecraft. <laughs> Więc... <laughs> Najlepsza gra na świecie, <laughs> Minecraft.
Oh yeah.
Tak, będziemy... Znaczy nie wiem w sumie, czy będziemy robić live'y, to jest bardzo mało prawdopodobne. <clears throat>
No z ETS-a bym mógł robić.
No tak, no mógłbyś robić ZTS-a, tylko jeszcze musisz, no, ogarnąć z nagrywaniem.
Ej.
<laughs>
A mój gust.
Kurde. No, jeśli ktoś nie wie, co to jest Rocket League, to niech sobie na Steama wejdzie i sobie zobaczy.
A jeśli ktoś nie wie, co to jest ETS, to jest Euro Truck Simulator 2 ogólnie i to jest gra o takim fajnym tirze, gdzie jeżdżasz po całej Europie i ogólnie po świecie i robisz różne dostawy. No i to tak w dużym skrócie to to jest. Dziękuję za uwagę, strzelam nam tego.
No.
Zaczynam coś tłumaczyć, to idzie lepiej, widzisz?
Tak, dobrze.
To znaczy teraz tłumaczyć, czym jest Minecraft. <laughs> To taka gra, gdzie są tak...
No, Minecraft to jest taka...
To jest klocki Lego, tylko że w grze.
Nie, no to jest, wiesz, to masz, stawiasz sobie klocki, niszczysz klocki i stawiasz klocki. No.
No tak, no to jest klocki Lego, tylko że w grze.
Powtórzyłem. Klocki Lego tylko że w grze. W sumie, że są klocki Lego w gry. <laughs> Może nawet będziemy nagrywać Lego.
No, a to jest takie zbliżone.
<laughs>
Tak, Lego City Undercover, polecam grę, bardzo fajną przyszedłem. Ta gra jest mniej więcej na 10 godzin, więc będziemy streamować to, jak już to.
Bo na Nie no, no może będziemy nagrywać jakieś tam Lego, ale to...
No to spoko. Znaczy no, a ja bym Undercovera tylko nagrał.
Znaczy... <laughs>
Jedyny z Lego watyk mam, który posiadam w swojej kolekcji, dostałem sponsoring.
Ja jedyne jakie Lego mam, to mam jakieś... Ja jedyne jakie Lego mam, to mam...
Tak, w puszce w domu.
<laughs> Jedyne jakie mam, to jest tego Ninjago <laughs> XD.
A widziałem ostatnio, widziałem, chodzi na twój profil, że tam nawijasz godzinki. To widzisz, przynajmniej byśmy mieli zgodność.
Tata, no... No...
Ładny samobój.
Tak, piękny. <laughs> Idealny.
No przynajmniej byśmy mieli ten, że na jeden nagra tą wersję, druga nagra tą wersję.
<laughs> No. Jeszcze takie, z takiej informacji o kanale, to filmy raczej nie będą się pojawiały regularnie, będą raczej nieregularnie.
Tylko żeby musiał nowy profil stworzyć. Dawaj. Symetrycznie.
<laughs> No, symetryczne raczej też nie wiem, czy będą, bo różne...
That was fast. Ach, już myślałem.
Bo pewnie niektóre będą trochę dłuższe, niektóre trochę krótsze. Z Rocket League będziemy nagrywać pewnie tak z dwa meczyki, czyli tak plus minus 13-12 minut.
Czy ci pamięci ramię zabraknie, czy czegoś innego.
<laughs>
Na przykład mózgu coś ci może zabraknąć czasami.
A już zabrakło.
Oj, oj. Przykro mi.
No. Ogólnie też przepraszamy, jeśli będą przerwy w mówieniu, że nie będziemy nic mówić, będą takie cisze.
Przerwy.
Przerwy.
Minuta ciszy. <laughs> Parę sekund ciszy dla poległych w walce z słabymi grami.
No. No i jeśli kogoś nie pasuje tak, żeby se śmiejemy się z siebie, to trudno.
Bardzo słabe.
To niech se idzie.
No to przykro nam.
No, a no właśnie, najważniejsza rzecz. Możecie nas wesprzeć, subskrybując kanał.
<laughs> Tylko to maksymalnie 2-3 razy na odcinek z
<laughs> Zapomniałem mówić. No i łapkę w górę też możecie dać. <laughs> No. Ogólnie to ten film dzisiaj raczej wstawię, więc będziecie mieli od razu. Dzisiaj jest środa, co nie?
24. Tak, środa.
Dzisiaj jest czy tak, czy...
20, nie wiem, czy wspominałem ci, nagrywałem to 24 czerwca 2020 roku o godzinie po 15. Będzie dokument dowodowy po apokalipsie, nie wiem, z wirusu.
Tak.
Jakiegoś wirusku.
Ale raczej odcinki będą się pojawiały tak co 2-3 dni, bo... No mamy czas na akurat wolne dni.
Jeszcze ja podałem teraz kolejną ciekawostkę w sumie, jakby nie patrzeć, czy kiedy to nagrywamy.
<laughs> Widzisz, jaki dobry...
To coś za dużo na dzień.
No, to jest Xavi dobry chłop. Ciekawostki to wam daje.
Znaczy, czy w sumie jak powiedzieliśmy, że jedna ciekawostka na odcinek, tośmy mogli za każdym razem mówić jako ciekawostkę, kiedy to nagrywamy. I elko po robocie.
Chociaż w sumie to nie jest aż taka ciekawa ciekawostka. <laughs>
No ja bym osobiście był ciekawy, kiedy nagrywają to, nie? No i znowu bramkę strzelił, za jakiś świnior.
No niektórzy tak. Tak jak... No. <laughs> Esa. No. A i ogólnie...
Nie wcale mam tak dużo mniej punktów od ciebie, no jest.
No. No tak. Jeśli ktoś się może zastanawiać, czemu mamy... <laughs> X w ogóle nie poleciałem. Czemu mamy w ogóle nazwy takie, a nie inne?
O, ale byłem blisko, no nie, lekko w prawo.
To poczekaj chwilę. To mamy takie nazwy, a nie inne, bo tak.
To, no bo tak.
Tak, ale...
<laughs> Nie no, tak serio?
Tak serio, no to tak dla śmieszków po prostu. Będziemy też pewnie na kolejne odcinki się nazywać na jakieś z seriali polskich.
Inne bajki, seriale polskie <laughs> albo europejskie, albo afrykańskie.
<laughs>
Zależy kto co lubi, co ci podobać będzie.
Tak, możecie...
Mogą być filmy animowane lub inne filmy.
No. Tak, możecie propozycje dawać w komentarzach Xavis. No.
Ogólnie to przegrywamy, Xavery.
Ale słaby jesteś, to wszystko twoja wina.
No, tak, no.
Ale myślałem, że wygrywamy, to wszystko twoja wina.
No kto tu nie obronił, no. Kto tam w bramce się bawi, kto, no.
Musiałem się odwrócić dobrze.
No. Ty.
Od byku.
Nie mam boosta jak coś, no.
No to żeś ta poleciał.
Dobra tam. Shut the fuck up.
<laughs> To żeś poleciał.
<laughs>
Oj, oj.
No to tracimy brameczkę.
Dobra.
O kurde. Ale risky.
Hello there,
Risky one. Mamy 50 sekund na trafienie gola. W sumie dwóch najlepiej. Kurde, wziął to.
Ale zepsuł, to wszystko twoja wina.
Ogólnie nie musicie nas hejtować, że gramy słabo, bo sami się hejtujemy. No. No. <clears throat> Jest.
O! Kombucki srul.
Tak. Hashtag minuta ciszy. No bo co mamy mówić w sumie? Nie wiem. W grę to zazwyczaj jesteśmy cicho.
Powiedz jakąś ciekawostkę. Czy chwaliłeś się, że dostałeś na koniec czwórkę z niemieckiego?
Czy chwaliłeś się, że miałeś szóstkę z Niemca albo z Gegry? Kurde.
Oj, żeś zepsuł akcję.
Dobra, cicho bądź.
My chance of success have dropped by 2-0. Stonks.
Jest 4-4. Jeśli nie trafi... Dobra, raczej nie trafimy teraz.
No.
No zabra mi ham. Dobra, dogrywka lecisz.
Ajajaj. Dobra, bronię.
Dobrze. Trzymajcie kciuki, widzowie, że wygramy, <laughs> żebyśmy wygrali. Widzowie pewnie, może nikt to nie obejrzy, albo jedna osoba <laughs> XD. No. To, żem poleciał. Może jutro się pojawi odcinek z Bedwarsów, tak. O. Takie.
O, ale leci. Jeszcze dobił. To się nieźle obronił.
Ale <laughs> zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, tak. Może tam wygramy.
Chyba, że się nie utnie.
Chyba, że mnie nie utnie. To fajna nazwa, dobra, nieważne. No.
Jaka nazwa?
To chyba Polaki są. Polaki Janusze. <laughs>
Czemu?
No spójrz, jak ten jeden się nazywa. Dziki Dziobok.
Nie widzę. Dziki dziobak. Brylant.
No.
Brylant.
Może też będą się pojawiały odcinki w sumie z GTA, jest taka szansa. Otóż jest taka szansa.
<laughs>
Otóż...
Szpec się włączyłem. No. Typ troluje gierę jak zwykle. Zostaw mi to. No, to się wepchnie, nie?
<laughs> No.
Nie, a nie da strzelić. Musi on tylko, może tylko on może strzelić. O, o, o.
No.
No.
Kurde, odbili no. Andrzeja Hamowinę. Wiesz co?
No co się wyraża tak niekulturalnie?
Przepraszam. <laughs> Nie trafi.
No to wszystko twoja wina.
Tak, to moja wina. It's all my fault. Cóż za English. W końcu mogę się pochwalić gdzieś.
Z czymś.
Czymś, no właśnie, w sumie nie wiem czym nawet. Że powiedziałem jedno
Ale ten...
Kurde, jeszcze mi obronę zabrał.
Moje!
<laughs>
A kurde.
A, teraz ja zabrałem piłkę. Boże, jakim brzydkim autem jeździ.
No nie! A tak ładnie pitolną.
Dawaj, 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 akcja. Dawaj to, dawaj. Odbiję ci, no.
Aha, no to fajnie.
Dobra, odbiłem. Wybiłem luzika dwój.
Tak w ogóle zauważyłeś, że deszcz zaczął padać?